Witam w kolejnym filmie z cyklu Poradniki. Dziś film poświęcę projektowi ustawy, który trafił do Sejmu w dniu 8 stycznia i dotyczy zmiany ustawy Kodeksu Postępowania w sprawie wykroczeń i dotyczy typowo mandatów karnych. Myślę, że może Was ten temat zainteresować. Zapraszam. Zacznę od tego, że tytułem wstępu dla tych, którzy nigdzie o tym nie słyszeli, nie przeczytali albo coś przeczytali, ale nie wiedzą, o co chodzi. Mowa jest o projekcie ustawy, który trafił do Sejmu w dniu 8 stycznia. To jest projekt ustawy o zmianie Kodeksu Postępowania w sprawie wykroczenia. Druk 866, jeśli ktoś chciałby znaleźć. Link będzie do tego też na blogu do poczytania. Przypomnę, że obecnie mamy następującą sytuację. Otrzymując mandat karny, przykładowo od funkcjonariusza policji, powinniśmy zostać poinformowani o prawie do odmowy przyjęcia mandatu i w takiej sytuacji, jeśli z niej skorzystamy, podjęciemy taką decyzję, musimy być również poinformowani o skutkach. A jakie to skutki? Mowa tu o skierowaniu sprawy do sądu, która może skończyć się dla nas wydaniem prawomocnego wyroku, ale oczywiście nie musi. W nowym projekcie, który jest proponowany, ma zakładać to troszeczkę zmian, a mianowicie nałożenie mandatu karnego przez funkcjonariusza policji będzie związane z tym, że rezygnuje się z prawa do odmowy przyjęcia. Nie będzie już tego prawa, w związku z tym zamiast tego wprowadza się obowiązek, żeby nas poinformować o tym, że przysługuje nam środek zaskarżenia, czyli odwołanie i o terminie, który nam przysługuje. Na czym polega ta cała różnica? Dotychczas, jeżeli nie zgadzałeś się na przyjęcie mandatu, odmawiałeś bądź odmawiałaś i sprawa trafiała do sądu. W tej chwili, jeżeli zostanie na Ciebie nałożony mandat, nie masz już prawa do odmowy. Mandat otrzymujesz i masz prawo go podważyć, czyli wnieść odwołanie w terminie, którym oczywiście funkcjonariusz musi Cię poinformować. Samodzielnie wnosimy to do sądu. Co z tego tak dokładnie wynika? Musimy tego dokonać w ciągu 7 dni od otrzymania mandatu, więc termin jest stosunkowo krótki. Trzeba przygotować pismo do sądu w postaci odwołania, do sądu rejonowego właściwego. Wskazać trzeba, że zaskarżamy mandat. I tu uwaga, co do winy, czyli podważamy w ogóle naszą winę, za który mandat został nam wystawiony, albo co do kary, czyli podważamy wysokość kary bądź samą karę. To trzeba określić. Trzeba będzie też przytoczyć dowody, które potwierdzają nasze twierdzenia i pozwolą nam podważyć wystawienie tego mandatu. I tutaj uwaga, trzeba tą kwestię przemyśleć. Takie dowody trzeba oczywiście zgłosić. A więc ten sam fakt wniesienia pisma, odwołania, tego skorzystania z naszego prawa zostaje przeniesiony niejako na nas. To my musimy zatroszczyć się o wniesienie go w terminie, o dowody i tą całą kwestię formalną. Mamy tutaj tak zwane odwrócenie sytuacji, bowiem musimy dowieść, że jesteśmy niewinni. Tym samym musimy w odwołaniu powołać się na dowody, które będą o tym świadczyć. Uwaga, tutaj w odwołaniu trzeba je wnieść, przemyśleć, bowiem później będzie już to utrudnione w postępowaniu sądowym, nie można ich wnosić, chyba że wykażemy, że nie mieliśmy wiedzy o takim dowodzie, że istniał w momencie składania odwołania. Kolejna kwestia to to, że oczywiście sąd wystąpi do funkcjonariusza, do organu, gdzie pracuje funkcjonariusz, który nałożył na nas mandat, o przedstawienie dokumentów sprawy, postępowania zgromadzonych oraz wskazanie ewentualnego pokrzywdzonego. Na tej podstawie sąd będzie orzekał. A jak może orzec? Może uchylić mandat, może go utrzymać w mocy, albo może umorzyć postępowanie. Oczywiście od tego postanowienia przysługuje Wam apelacja. To już wszystko na dziś. Film był krótkim wprowadzeniem do tematu, dlatego że projekt dopiero pojawił się w Sejmie. Tak naprawdę nie wiemy, jakie będą jego losy. Na dzień publikacji tego materiału nie rozpoczęto jeszcze nad nim prac. Natomiast na pewno warto je śledzić. Jeżeli jesteście zainteresowani, w opisie do filmu zamieszczam link do artykułu na ten temat, gdzie jest oczywiście link do strony Sejmu, gdzie prowadzone są prace nad tym projektem, który myślę, że warto śledzić. Zapraszam na kolejne filmy.